Coś dobrego. Dawaj, podbierak, chodź. Jest. Lepszy ryc niż nic. Akurat chciałem odebrać telefon. Turum, tum, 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 tum. Witam w kolejnym Summer Daily Vlogu, czyli poradniku, jak przedawkować wędkarstwo. Jesteśmy po raz kolejny na szczupakach. No i co? Ostatnio naprawdę biorą, żerują, więc mamy duże nadzieje. Z Kubą po raz kolejny, który już pobił w tym roku swoją życiówkę, jest zadowolony z tego sezonu, ale jeszcze marzy mu się osiemdziesiąt plus.
Zgadza się.
Zgadza się. Tak też e, robimy, łowimy dzisiaj osiemdziesiątki i jeszcze większe ryby, mam nadzieję. Piękna pogoda, godzina czternasta. Pierwsze rzuty już oddajemy. W sumie ja jeszcze jednego nie zrobiłem, także czas najwyższy. I o ile ostatnio menadżery ławicy, czyli gumy od Kubilures sprawdzały się wyśmienicie, o tyle dzisiaj spróbuję na początek z jerkiem. Jeśli na jerka nie będzie efektu, no to później zmienimy na gumy. A jerk to jest H R T Mini Jerk, który jest dostępny w Wędkarz Pro. Są droższe trochę niż na AliExpress, no ale macie je od ręki.
No życie, samo życie. Będzie mniej. No dopiero sezon
Jest.
Dobra, kurwa,
Ale nie duży.
Może okoń.
Chyba że okoń, no, bo tak...
Taki kurde
No, jak okoń.
Karbowaty.
Nie. Nie tym razem. Mały. Kurde, ale myślałem, że okoń. No szkoda ławica, że to nie okoń, ale nic się na to nie poradzi. Był mały szczupak, przynajmniej tyle, że jakaś pierwsza ryba się zameldowała. Są takie momenty, że biorą tylko na gumę, a są takie momenty, że biorą tylko na żerki. Na tym łowisku jest szczupak. Na tym łowisku jest częściej tak, że biorą na jerki. Ale są momenty, kiedy biorą na gumę. Teraz już by mogły brać na jerki, jak nie ma wiatru.
O, już zebrał.
Dobry? pięćdziesiąt?
To jest boleń.
Boleń? Ja! Wow!
Ale...
Tum, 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 tum.
Ale jak mi zebrał? Ja widziałem go, jak mi zgarniał przynętę z powierzchni, tak.
Przypłynął? No, ale nie walczył jakoś za bardzo.
No nie miał nawet okazji powalczyć, bo ja go miałem cały czas w zasięgu podbieraka tak naprawdę.
To są też bolenie, nie?
Ale ryba.
Bolenik na sześćdziesiąt pięć.
Tu jest czysto. Poszedł.
Wytłumacz mi, jak to wyglądało, stary, że miałeś nagle bolenia zamiast szczupaka. Jak on ci uderzył?
Dwa metry pod nogami, nagle po prostu woda cała się zamąciła i przynęta zniknęła. Na samej powierzchni ja już prawie wyjmowałem przynętę z wody.
Cała filozofia. Ale w ogóle nie było pobudek, żebyśmy mieli bolenie, bo nawet się nie chlapały za bardzo. Wyparował ci jakoś nagle spod nóg.
Okej. Co, powtórz?
Stary, ty jesteś farciarzem, to się nie liczy. Może to jest dzień bolenia. Jest! Coś dobrego. Dawaj, podbierak, chodź. No mam, ale co to jest? Boleń chyba. Nie, za kapotę coś. Leszcz.
To stary, masz obiad.
Ale jaki dobry, ty, pięćdziesiątka. Co to jest, stary?
Bo tu jest granica koryta.
Czekaj chwilę.
Musisz go bardziej ściągnąć. O! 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 Wpiął mi się jeszcze.
Tu jest sto trzydzieści, tak?
sto trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden.
Lepszy ryc niż nic. Dobra, wypuszczam go.
Puszczaj go, ale w powiem ci, wpiął ci się horrendalnie.
To jest naprawdę dziwaczne łowienie. Zamiast szczupaków to się kurde trafił na początku boleń, później leszcz za kapotę. No jest specyficznie dzisiaj, ale dobrze, taka odmiana. Ja myślę, że jak się uprzemy, to może przez ten przesmyk przebijemy. Co to kurna jest?
To jest jazgarz. I to już piąty raz w życiu mi się nabija samobójca jazgarz.
No i obławiamy miejsce, obławiamy. No jak na razie już nie jest tak kolorowo. Od długiego czasu nie miałem brania. Kuba złapał jakiegoś małego szczupaka. No i w zasadzie tyle. Ale bardzo ciekawym zjawiskiem są te przyłowy dzisiaj. Boleń, jazgarz i leszcz za kapotę. Śmiechowo. No ale rzucamy. Mamy nadzieję, że szczupaki się jeszcze odpalą, bo pokazały już w tym sezonie, że tu są, że potrafią żerować, mają swoje godziny żerowania i czekamy na taką. A póki co rzucamy i szukamy pojedynczej ryby, bo jak widać wszystkie to na pewno nie żerują. Machamy, bardzo dużo rzutów oddajemy i generalnie ta przynęta pewnie już nie jednemu przepłynęła pod pyskiem, no ale po prostu nie chcą, po prostu kurczę nie chcą. No i zobaczcie, mamy takie prowizoryczne krzesełko, zaraz wam pokażę. Kawałek jakiegoś kołka. Jest.
Dobry. Dobry. Ho. Stary, du duży. Jednak nie, ale zdjęciowy. Po przerwie na H R T Jerka, którego macie w Wędkarz Pro, za atrakcyjne pieniążki, link w opisie, trafił się szczupak, takich koło pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. Jest. Ładny, przywalił strasznie. Będzie lepszy. Jeszcze telefon dzwoni. Akurat chciałem odebrać telefon. A co to jest? Szczupak.
Podpięte?
Nie, dobry.
Czekaj, mam jeszcze tak. O stary, nie masz. Obrócił się dookoła twojej nogi.
Co to kur...
Jezu, czekaj, masz. Czekaj, dobrą wędkę. Gdzie on kurwa jest?
Spadł raczej.
Wydaje mi się, że nie.
Jeszcze ten telefon.
Spadł. Jest! Ja pierdolę.
Cała ta akcja była w, w, naprawdę w kosmos wyrąbana, bo zobacz, chciałem odebrać telefon i poczułem taki strzał straszny. Zaciąłem, siedzi ryba, ciągnę ją, później on za co ona odwaliła, jakieś piruety.
No przeszła ci między nogami i owinęła się wokół nogi.
Tak, ale w ogóle jaką siłą się wykazała na koniec. Koniec kolejnego odcinka. No niestety spodniobuty porwane przez szczupaka, który wlazł pod nogi, porwał wodery. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę miał kolejne. No i co? Kończymy odcinek. Kuba zmęczony, bo o trzeciej trzydzieści wstał dzisiaj do roboty. Także nie będziemy przedłużać. Trzymajcie się, płomaniak ja. I życzę wam takich boleni jak Kuba łowi, bo to była fajna ryba. Gratulacje raz jeszcze. I sayonara.
Dzięki.